Nie, to skoro on się boi brać laptopa w ogóle przemieszczać, to po co ma laptopa?
Zawsze możesz...
Nie chce kupić stacjonarkę, kurde.
Nie no, ma laptopa, się przemieszcza na uczelnię czy coś takiego tu.
No i jedzie właśnie rowerem, więc tym bardziej może się
Ale nie na... Ale nie na
No.
wyjebać.
uczelnię.
Kurwa.
Ale nie na, wiesz, impreza tego.
No ale jak do roboty jedzie. Kurwa, nie wyskoczyłem z
Co za słabiak.
Gdzie ty jesteś? Dawaj, Grzesiu,
Mefiu na szkołę, kurde, musi.
dawaj na te trzy budynki, na te cztery takie duże.
No 3. No to dużo osób nie leci.
A, bo myślałem, że kliknąłem i...
Dużo spóźnionych będzie.
Gdzie ty jesteś, Grzesiu, bo ci... A ty tam lecisz, ja lecę tu z przodu.
No. No ten żółty, co zaznaczyłem.
Nie, ja tutaj, o. Widzisz, gdzie ja jestem? Ja jestem tu.
Ja jestem tu.
Wyłącz ten mikrofon. Ledwie wszedł, już sobie włączył.
Hehehe.
Hehehe.
Ja nie zamierzam wychodzić.
A, to będę.
Hehehe.
No to menda, kurwa. Nie.
No i
Grzesiu coś ci na ten temat już powiedział. Żeś nie kolega.
Dokładnie.
Co mi powiedział, skoro nie słyszałem?
No, żeś nie kolega.
Ale ci powiedział.
No to już se ponagrywałem, kurde.
Czemu?
No, tato się wziął za znowu kucie, kurde, czegoś. Znowu coś kuje na dole.
Kucie?
A jak tam idą remonty?
Przerąbane, chłopie, na dole to jest jeden wielki kurz, kurde, nie? Warstwa kurzu.
A czemu on zaczął remonty?
A co robicie?
Nie.
Pralkę, lodówkę.
Odmalowywanie, zmienianie koncepcji w salonie.
A na jaką koncepcję? Żydowską?
Nie wiem, co oni tam wymyślili. Mateusz jak zwykle na policyjne pewnie pojechał.
Nie, bo tam ktoś biegał.
No to dawaj go, dojazd, kurde.
Czym? Chujem chyba.
Ale Mateo jest przecież niedaleko nas.
Pobiegł tam do ciebie, Grzesiu, jak coś.
Biorę go.
A, chyba kurwa rowerem w majtkach. Przecież kurwa, nawet kamizelki tu nie ma.
A kurde, mi tu drugi budynek mi to zasłania.
No to kurwa. Do roboty, bo tam boty. O ja pierdolę. Kurwa mać.
Kurwa, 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 kurwa.
Ja no jestem w budynku, kurwa, w którym mówię. Bizon.
Bizon.
Bizon, dobra broń.
Grzesia kombajn.
Grzesiu, nie denerwuj mnie, kurwa, bo ja tu nawet kamizelki nie mam.
Bizon. Grzesia kombajn. Grzesiu, czy ty kosisz bizonem?
Nie, umpem.
No dobrze, bizon.
Wreszcie plecak poziom drugi, ja pierdzielę.
Poziom trzeci.
Co? Znaczy kurwa, z kosą mam biegać? Przecież tu w ogóle żadnej broni nie ma. Takiej sensownej. O. Ej kurwa. Niech kamizelka poziom 2.
Ole przypierdolił, to przypierdolił.
Powiększony do Grzegorza.
Dobra, ja chyba zostaję, kurde, z AKM-em, trudno.
No o!
O, jest MK. Szybko strzelna, dobra.
Ja też tu mam AKM, ale AKM dla mnie to gówno. 2500 osób. Dwóch pijanych.
Bison.
35 tysięcy prawie.
Mało. Mało.
Mało.
Tłumik do snajperki płomienia mam. Ale nie mam
Ja chcę.
No i co z tego, kurwa, jak nie ma snajperki?
snajperki, więc do oddania.
I on tu gówno nie broni. Ja mam coś...
Bot strzelają.
No właśnie biegnę tam, kurde, bo się zaraz wszyscy powystrzelają, tyle z tego będzie.
No, ja
Do botów, bo tam fragi.
No.
MK szybko Grzesiaczkowa.
No dalej, kurwa, na ten dach. Dalej.
Mefio, chodź tu.
Po co?
No strzelamy. W razie czego jak ja padnę, to mi pomożesz szybko, nie?
No, no, no.
To i to.
A tu kto był?
To typ na drugim końcu mapy. Trzeba było mówić to jest.
Ja jebie.
Jeden leży.
Ja jebie, kurwa.
Został zielony. Leży.
No kurwa, ma snajperkę i cwaniacznie. Bo ja mam rower. O. Tego do chuja pana nie mogę powiedzieć. Wypierdalaj, wypierdalaj, wypierdalaj.
O, o, o.
O! Grzesiu się podniecił.
W garażu nie ma auta. Dobra, ja jadę motorem, kurde, tam gdzie się strzelają.
No a my?
No też masz motor, bierz Marcina i dawaj, zapierdzielaj.
Co? Ja mam rower.
Gdzie tu on strzelił? No i gdzie? Kuźwa tak strzeli raz i potem się chowa. A tam się napieprzają.
A ty co robisz? Nie, ty na Janusza wychodzisz.
Patera. O kurwa.
Czemu się Pietrus nie odzywa?
Bo Marcin nie wyłączył sobie mikrofonu i ja muszę to chwilę tylko
No ja włączyłem mikrofon, bo ty żeś kurwa wylazł i mnie znerwił.
No kurwa, mówiłem, że wyłączam mikrofon, no nie? A ty co?
Nie, nie mówiłeś.
Mówiłem, jak wychodziłem, tylko że się kota Ruska nie słyszał.
Bo miałem słuchawki i słuchałem ich.
Mhm.
Kapciaraku.
No gdzie on jest, kurde? A tutaj.
Pierdalać.
Ktoś strzela.
No u was właśnie z powrotem strzelają.
Dymy, dymy, dymy. Dymy do rana.
O kurwa.
Kurwa. Przyjebałem w płot. Masz go?
O!
Gdzie on jest?
Wlazł do domu.
Którego domku? Kurwa. Dobra, dawaj, spadamy. Dalej.
To strefa?
Strefa też, no.
No dobra, to ja spierdalam.
Ja sobie muszę rower rozłożyć. Ja mam tylko bandaże.
Fajnie też.
A gdzie wy jedziecie?
Do strefy.
Krzyś.
Na szkołę?
No, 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 to tam się będzie działo. Rozhok, szkoła, te sprawy. Masz czym jechać? Bo mamy motor.
Mam rower.
Okej.
Kurwa. Teraz się zabiję tym rowerem.
Tak mnie zajeb.
Po drugiej stronie strzelają chyba. Nie? Czy tu?
Tak, tam też biegnie. Prosto, prosto, prosto jedź, prosto jedź, prosto jedź, lewo, lewo, lewo.
Widzę, widzę.
Prosto, prosto, lewo, lewo. To jest gracz.
Chuja nie gracz.
Jak kurwa, to jest mur?
Czekaj, ja bagiego wezmę.
Skąd wy macie bagiego?
Zliczyłeś ich?
Tak, tam jest.
Tam gdzieś jeszcze ktoś strzela.
Tam jest.
O Jezu, ledwie go widzę. Trzeba by było podjechać, ja mam za mały celownik.
Jedź.
Ja mam tylko czwórkę. Nie, trójkę. Sorki.
Łopie, zobacz jak on daleko.
To. Ja? To.
Tu gdzieś jeszcze po drodze strzelał.
Tak.
Tam jest.
Tam jest.
Auto!
Przeładunek, przeładunek. Nie jedź, nie jedź, nie jedź. Kurwa.
W dupie są, w dupie! Zabici! Poszli!
Szybcy ściek.
No ja.
Znaleźli Grzesiaczka w żłobie.
Dobra, wyrzucam ten tłumik do snajperki, bo tu jest jeszcze jeden.
Tak bym się uleczył.
Ja już kurde mi się w plecaku nie mieści.
Jakoś miał snajperkę?
Nie wiem, patrz.
SKS-a to gówno.
Gdzie wy jesteście?
Tutaj. Przecież nas widzisz, kurde, no.
Ale wy nie jesteście w strefie, to ja nie będę do was tam jechał.
Jak se chcesz, tu jest dobry lód.
No, Luftwaffe.
<laughs>
Gdzie jest ten drugi? A tutaj.
Ty to masz za dobry lód. Mateusz, za mną nie jedź.
O, czekaj, bo tutaj jest ten hełm.
Ten tylko wyjść trochę wyżej, bo gdzieś tu widziałem kogoś.
Dobra, mam na auto na 4 osoby. Ich auto jest dobre.
Nie, bo ja mam bagiego, to ja jadę sam.
No dobra, jak chcesz. Dawaj, dawaj, wsiadaj, bo wali do mnie.
Plot.
Skąd?
Zabiłeś go, tak?
A.
Dobra.
A gdzie on tu był?
Przez rozchok jedziemy. Tam się na pewno dużo dzieje.
Tak. 37 jest, ale jedziemy przez rozkok.
Porysował.
Dobrze, że ta barierka była, bo byśmy już wodowali, kurde. O! O!
Że będzie zrzut, tam leci samolot.
Chuj tam ze zrzutem, kurde. No idzie. Pizdu z takimi, kurde, jeżdżeniem takim do strzałów, kurde.
Reduku. Zrzut.
Gdzie?
No tam.
Tu na tej polanie jest bardzo ładny widok. Ale nie widzę nikogo.
Też tu koło siebie nikogo nie mam.
Na rozchoku się strzelają chyba.
Na rozkroku.
Przed nami. Lewej gdzieś.
Co? Gdzie przed nami z lewej? Tutaj się strzelają, o.
Widzę.
Nie widzę.
Trochę w lewo.
Ja spierdalam, bo jestem w strefie bombardowania.
Ty, auto! Auto wzięli!
Gazu.
Gracze. Nie dogonimy ich. Dacia jest ciutkę szybsza. Ustrzeliłeś go?
Nie.
No, trudno. Dawaj, celuj w opony.
On jest sam.
Widzę. Ty, laga dostałem.
Zneutralizowany. Zneutralizowany.
A, dobra. Kurde.
Nie przejeżdżaj go.
O!
Marcin ma kłopoty.
A tu koło mnie jest aż trzech. Gregor. Tu gdzie ja zginąłem.
Dojeżdżamy ich.
No właśnie ja jechałem.
Dawaj, będę go lutować. Mamy trochę czasu.
Weź sobie ten, już na picie. Na zapas.
Ja miałem sporo picia.
Jeden poszedł.
Za domem, za domem. Uważaj w oknie.
Drugi poszedł.
No. I ja sobie jechałem bugim.
Zabili wszystkich?
Nie, oni się czołgają.
Na razie dwóch.
Z prawej!
Jest, jest, jest.
Ale dostałem znowu.
Ty żyjesz, Grześ?
Do ośrodka wrzuć, nie wiem, do budynku jeszcze.
Czekaj.
Co ty masz? A.
Do budynku.
Chłopie, ja wiem, gdzie mam rzucać. Kuźwa mać. Auto zaraz wybuchnie.
Jak chcesz piciu, to ja miałem sporo, jak mnie zabili. Tylko oni chyba wzięli to. Picia.
Bo ten się zamiast mi pomóc, to się kitra.
Panie. Kurde, no bo ja...
Jak zwykle.
Ty jak zwykle, kurde, się musisz wychylić gdzieś. Co się...
Nie, ty się, Grzesiu.
Ja się nie wychylałem, ja byłem tutaj schowany. Za budynkiem byłem schowany.
Chowasz... No to tak średnie, kurde, cover.
A nie moja wina, że mnie obszedł, bo tym powinieneś mnie osłaniać tam.
No to ja strzelałem do tego z lewej, co wychodził, się wychylał, nie?
No i ja mam następne danie.
O ilu ich?
Jasny gwint.
Czekaj, bo ja nie wiem, co ja mam tu brać, tyle tego jest.
No.
O! A, czapki nie mam.
No to jak nie masz hełmu?
Nikt mi nic nie powie, oczywiście.
Ty.
Już chyba widzisz.
Grzesiu, tam zaraz, gdzie ja zginąłem, tam jest bagi moje.
Dobra, mam pełną dwójkę. Zaraz wezmę. Czekaj, bo... Gdzie zginąłeś?
No i
O kurwa!
co ci wyjebie?
Aha!
Znak na górę. Dobrze, dobrze, dobrze.
Jezu, przy celu, ja pierdolę. Biegnie do ciebie, dawaj.
Ale żeś go rozłożył pięknie. A to gdzie jest mój bagi w ogóle?
Nie mam bladego pojęcia.
Ja że tutaj zaraz po lewej zginąłem, a tam pojechał.
Kurwa, nie chciałem tego przeskakiwać.
Aha.
Moje bagi w prawo pojechało.
Gdzie w prawo?
No, bo jechałem w tamtą stronę, tak? O no, tak, do bezpiecznej strefy.
Tam?
Dojdź tylko tutaj, o. Tam jest, ja już widzę bagi, po prawej, widzisz tam?
Aha.
Bo ja na pełnym rozpędzie.
Zaraz jadę do tych snajperów, kurde.
Że oni mi trochę to auto chyba uszkodzili.
Zaraz ich dojadę. Chuj, kurwa, opony nie ma.
No to będziesz z buta. Wejdź do bezpiecznej strefy.
A poza tym, kurde, mogłem od mata wziąć tą.
Co?
Cholera, czwórkę. A, dobra, już strefa idzie.
A co ty masz za lunetę?
Trójkę mam tylko.
Ja też miałem trójkę.
Szambiarską.
Dobra, ja...
Watersa. Ten wchodzi do Watersa. Zrzut.
I can see.
Zrzut.
Nie idę do zrzutu, bo tam zginę.
O to chodzi.
Dobra.
Żartowałem.
Przecież wy czekacie, nie będę, kurde. Do zrzutu, bo tam śmierć. No i gdzie?
To.
Zrzut?
Tam gdzie spadł. Przymierz. Co to za gówno ma za lunetę?
O ty kurwa.
Boty. Biegnie, patrz, biegnie, biegnie, uważaj, zobacz, biegnie, uważaj.
Teraz wszyscy wiedzą, gdzie jestem, kurde. O.
Ja nie wiem.
Bagi. Chwila, bo pies przyszedł, kurde.
Halo, pies?
Co idzie?
Nic? Be.
O fuck.
Będzie kampienie. Zaraz przyjdę.
Tam jest zrzut. Kurwa. Gdzieś tam na skałach się może dziać.
Do zrzutu, bo tam zrzut. O, you son of a bitch.
A ja piję herbatę z cytryną. <laughs>
Aha.
Zrzut, do zrzutu biegnij.
Tak, jak tam się strzelali, kurde. Powalony.
Dobra. Okej. Tam był. Widziałeś?
O, biegają tam, ale...
O teraz. A ty go zabiłeś, czy tylko powaliłeś?
Powaliłem. <clears throat>
To weź tam, rzuć tam młotowa. Weź tam podejdź tam.
Nie doleci.
To podejdź.
Podchodzę przecież.
To nie tutaj.
Ale tu jeszcze jeden strzelał, nie rozumiesz?
Nie. Ja już za późno. Właź do dziury.
Tu jestem bardzo bezpieczny.
Wejdź na dach. Wskakuj.
Pogięło cię.
Wskakuj, bo tu lecą granaty.
Kurwa, gdzie biegają.
Tak, aha.
On musi być przy drzewie, kurde.
Tak, aha.
Stamtąd gdzieś strzelał. On został tylko. Nie, czekaj.
Jak? Trzech. Podejdź, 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 podejdź.
Kurde. Kurwa.
Jedź samochodem, chuj tam pierdol.
Chyba go rozjadę, kurde.
Dawaj. <laughs> Ja pierdzielę. Patrz.
O no!
O ja <laughs>
Oślepił mnie. Nie mi! No, oślepieniu go rozjechałem!
Ja.
15 kili wygrany mecz.
Nagrałeś to?
No, nagrywałem. Tylko na początku jakieś pierdoły gadaliśmy, będę musiał sprawdzić.
Jebany.
<laughs>
Jeszcze po ciemku go rozjechał. Marcin, jesteś?
Ja on gdzieś poszedł.
Marcin, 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 Marcin! Marcin!
Mistrz, co nie? Tak ze strzelaniem się z nimi to bym nie miał szans.
Marcin już ma 117 poziom. Już nie ma żartów.
No, no.